Jaki jest sekret skutecznej nauki? Zanim zaczniesz uczyć się angielskiego, powinieneś znać czynniki wpływające na Twój sukces edukacyjny. Badania wykazały ponad wszelką wątpliwość, że sukces jest składową trzech czynników. Pierwszy z nich na pewno znasz. Jest to motywacja. To ona pozwala Ci zacząć działać, wytrwać w procesie uczenia się, pokonywać własne ograniczenia i przechodzić kolejne poziomy. Ona jest kluczem do Twojego rozwoju. Jeśli nie masz motywacji, nie zaczynaj. Najpierw poszukaj swojego dlaczego. Dlaczego masz się uczyć angielskiego? W czym Ci to pomoże? Jaki zrobisz z niego pożytek? Zapisz swoje dlaczego na początku zeszytu, z którego korzystasz i wracaj do niego za każdym razem, gdy już nie masz siły iść dalej. Kolejny czynnik to czas. Musisz wiedzieć, że nauka to proces długofalowy. I choć pierwsze zmiany w mózgu i efekty nauki widać już po 5 dniach ćwiczeń, to niestety zanim neurony zbudują sobie autostradę, musi upłynąć sporo czasu. Szukasz szybkich rozwiązań i drogi na skróty? Muszę Cię rozczarować. Takie niestety nie istnieją, a potwierdzą to wszyscy neurodydaktycy całym szeregiem badań. Nie zrozum mnie źle. Możesz nauczyć się angielskiego szybko, ale konieczne jest zwiększenie ekspozycji na ten język, czyli zwiększenie czasu spędzonego na nauce. I został nam trzeci czynnik, bez którego ani rusz. Niestety jest on niedoceniany i często nawet nauczyciele ignorują go lub nie są świadomi, że istnieje. Teraz mam dla Ciebie zadanie. Napisz w komentarzu, jaki to czynnik według Ciebie. Podpowiem, że jest on związany z zadaniem, które właśnie dostałeś. Gdy pod filmikiem pojawi się 25 komentarzy z Waszymi propozycjami, ja nagram kolejny filmik i zdradzę Wam sekret sukcesu edukacyjnego.